Urządzenie oświetleniowe Stella sto prezentowane na targach Europoltech dwa tysiące piętnaście jest najnowszym urządzeniem wyprodukowanym przez Wojskowe Centralne Biuro Konstrukcyjno-Technologiczne. Urządzenie może być z powodzeniem wykorzystywane przez służby bezpieczeństwa i formacje militarne i e, służby policyjne do oświetlania i doświetlania terenów, e, gdzie nie ma dostępu do energii elektrycznej, do prądu, e, po katastrofach, różnego rodzaju klęskach żywiołowych, powodziach, pożarach i sytuacjach, w których po prostu musimy oświetlić powierzchnię, obiekty w celu ratowania życia ludzkiego.